Chciałbym, żeby Pan opowiedział o tym, co w sztumskim szpitalu niebawem się będzie działo, bo dzisiaj podczas sesji Rady Powiatu Sztumskiego przedstawili Państwo dosyć taki rozwojowy plan dla tej placówki.
Tak, dla nas bardzo ważna była ta sesja dzisiaj. No, rozbudowujemy szpital w Sztumie. Słowo rozbudowujemy jest kluczowe, bo nie jest to remont, jest to przebudowa w zasadzie trzech budynków. Mówimy o budynku głównym szpitala, o budynku tam, gdzie mieści się dzisiaj rehabilitacja i szkoła. No i oczywiście budynek karetek sztumskich, gdzie powstanie P O Z, A O S, czyli ambulatoryjna opieka specjalistyczna i oczywiście funkcja karetek. To, co jest ważne w tym szpitalu, no to zmieniamy w zasadzie układ funkcjonalny całej jednostki. Dla nas kluczowe jest tutaj dobro pacjenta, no bo pacjent przebywa w tym szpitalu od kilku do kilkunastu dni. To, co jest kluczowe do podkreślenia, to ten szpital będzie zdecydowanie rósł w siłę. Z dwustu trzydziestu łóżek powstanie tam ponad trzysta czternaście łóżek pobytowych dla pacjentów różnych specjalizacji. Kluczowe jest tutaj oczywiście dostosowanie tego szpitala pod epidemiologię, która dzisiaj panuje w Polsce, więc zakład opiekuńczo-leczniczy zdecydowanie urośnie. Kardiologia już w zasadzie jest na nowych liczebności postawiona. Zakończyliśmy tę pracę w pierwszym i drugim kwartale tego roku. Jest ponad dziesięć łóżek więcej na kardiologii. To jest konsekwencja też tego, że rehabilitacja kardiologiczna zostanie powiększona. Więc mówiąc bardzo w skrócie, przechodzimy przez wszystkie piętra, przez pełną zmianę funkcjonalną, węzły sanitarne w każdych pokojach, więc dla nas jest to duża zmiana i myślę dla mieszkańców, więc życzymy wszystkim naprawdę owocnej tutaj pracy.
Dzisiaj w czasie sesji przedstawili Państwo plan remontu sztumskiej placówki. Chciałbym, żeby Pan powiedział, jak to będzie technicznie wyglądało.
No, technicznie przymierzamy się teraz, praktycznie już rozpoczęliśmy fazę projektową jednego prze-, przebudowy jednego z budynków. W kolejnych etapach będziemy projektować przebudowę dwóch głównych budynków szpitala, czy to jest budynku głównego i budynku, budynku rehabilitacji. Po fazie projektowej przechodzimy do fazy realiz-, realizacyjnej, która nastąpi prawdopodobnie w połowie przyszłego roku. Zmodernizowanych będzie około tysiąc pomieszczeń w tych trzech budynkach, o których wspomniałem. No, jest to duże wyzwanie, jeżeli chodzi o, o ciągłość, zachowanie ciągłości operacyjnej szpitala, bo tą zachowamy. Trzeba też podkreślić, że zmodernizowany zostanie też układ komunikacyjny wokół budynków szpitala, zgodnie z wytycznymi Państwowej Straży Pożarnej, jak również wytycznymi dla innych obiektów, które się znajdują na terenie tego obiektu.
Dzisiaj zarząd spółki na sesji Rady Powiatu Sztumskiego przedstawił plany inwestycyjne. Jak one wpłyną dla zwykłego Kowalskiego, dla pacjenta sztumskiej placówki?
No, mam nadzieję, że bardzo pozytywnie. Sam jestem pod dużym wrażeniem zaprojektowanego, zaprojektowanej wizji szpitala, która prezentuje nam szpital nowoczesny, rozbudowany, z szerokim zapleczem sanitarnym dla pacjentów, z bardzo dobrymi warunkami pobytu w szpitalu, a równocześnie Umożliwiający nam, lekarzom, pracę z pacjentem w dobrych warunkach, z uniknięciem potencjalnych infekcji szpitalnych, z wysokim wykorzystaniem sprzętu medycznego i wszystkich nowoczesnych technik dostępnych w diagnostyce i terapii pacjenta.